Proszę zjechać, proszę natychmiast zjechać na pobocze. Proszę zjechać tutaj. Tu, zjeżdżamy. Pani z Tour de France? Pite było?
Nie, no nie.
Chwileczkę. Wziąć paluszki.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Wódka jest dobra. Najlepsza, najuczciwsza. I świra daje.
Ty jesteś chodzącą obietnicą dobrego seksu.
A ty masz męża.
Dorota wjechała w przejście podziemne.
Ja cię już ostrzegałem.
A przestań, Piotrek, to się może każdemu zdarzyć, ej!
Zrobisz coś z tym?
A pomożesz mi?
Lekarze mają ciężki zawód, to piją.
To są żarty takie?
Chirurdzy najbardziej, wcale im się nie dziwię.
Kurwa, mamo, co się musi jeszcze zdarzyć?
Jesteś nudny dzisiaj.
Jesteś pierdolnięty.
Tak, jestem. Lubisz to, nie?
Możemy zrobić badanie krwi i stwierdzić, czy jest pijana.
Człowieku, ta pani nie jest zwykłym obywatelem. Przepraszam.
I nie wiedziałem, że są obywatele różnej kategorii.
To się dowiedziałeś.
No kurwa.